Mieszkańcy Nowego Miasta nad Pilicą drugiego czerwca wzięli udział w rodzinnym festynie pod hasłem Spotkanie z Błogosławionym. Rozpoczęła go uroczysta msza święta o godzinie jedenastej. Po niej miały miejsce występy artystyczne. Na scenie wystąpili uczniowie z gminnych szkół, zespoły z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury oraz zespół pieśni i tańca Ziemi Nowomiejskiej. Dodatkowo organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, z których chętnie korzystali najmłodsi.
Szanowni Państwo, serdecznie witam wszystkich na dzisiejszym festynie. Jest Was bardzo dużo, z czego bardzo cieszę się, że możemy wspólnie uczestniczyć, możemy wspólnie przeżywać wspaniałe chwile. Wczoraj był Międzynarodowy Dzień Dziecka, więc wszystkim pociechom, wszystkim naszym najmniejszym obywatelom Nowego Miasta i naszej gminy życzę wszystkiego najlepszego. Dużo radości w życiu, miłości od najbliższych i abyście razem z rodzicami stworzyli przepiękną rodzinę, ponieważ wy jako dzieci jesteście naszą nadzieją, naszą przyszłością i dużo od was będzie zależało w przyszłości, jaka nasza Polska będzie, jaka nasza gmina będzie. Dlatego też życzę wam wiele, wiele najlepszego.
Kochane dzieci, bardzo was serdecznie pozdrawiam. To ja kiwam tutaj do was, bo to też w związku z wami, z, z Dniem Dziecka spotykamy się dzisiaj już na kolejnym spotkaniu z błogosławionym Honoratem. Tu jego postać z tym krzyżem, ta monumentalna postać z tą podniesioną prawą ręką, która nam błogosławi, niech będzie też znakiem i symbolem tego, że spotykamy się wokół Niego, w bliskości Jego tych świętych relikwii. Modliliśmy się też za całą społeczność nowomiejską, za was też tu, którzy jesteście obecni, i to o tym mogę zapewnić też my jako wspólnota braci kapucynów tu posługujących. A zatem, moi drodzy, żeby już nie przedłużać, dwunaste spotkanie z błogosławionym Ojcem Honoratem, festyn rodzinny. Zaczynamy!
When I saw you walking down the street, I said that's the kind of girl I'd like to meet. She's so pretty, Lord, she's fine. I'm gonna make her mine, oh mine. Hey, hey, baby, I wanna know if you'll be my girl.
Czorno se czorno, jeszcze się usmolę. Osiemnastu chłopców wyprowadzę w pole. Osiemnastu chłopców wyprowadzę w pole. A z tych osiemnastu wybiorę dziewięciu, czterech do roboty, do kochania pięciu, czterech do roboty, do kochania pięciu.
Bo Bożym Duchem był bardzo przejęty. Gdy nasza ojczyzna była w niewoli, wróg chciał ją zniszczyć i nie wyzwolić. To ojciec Honorat swoje modlitwy, cierpienia ofiarował Bogu dla jej ocalenia. Ojciec Honorat to Polak prawdziwy. On kochał ojczyznę, aż na podziw miły. Życie oddawał, bronił przed wojną, a resztę życia spędzał przed Bogiem.
W konfesjonale zdziałał bardzo wiele, cierpliwie słuchał ludzi różne dzieje. Równo prostował poplątane życie wszystkich tych, co Boga kochali skrycie.
Stał się wyrazem czcicielem Maryi, z założenia zakonów nie czekał ani chwili. Siostry ukryte powierzył jej opiece i prosił Maryję o wolność Polski w świecie.
Drogi Ojcze Honoracie, my kochamy Ciebie. Żyłeś kiedyś w Nowym Mieście, żyły... teraz jesteś w niebie. Patrzysz na nas z góry z niebieskiego raju. Wiesz, że nam pomocy trzeba. Dzieci proszą i czekają.
Panie, jedno serce pełne żaru i miłości, ale do serca komu je dać w całości. Wiem już najlepiej, Panie, co ze swym sercem zrobię. Ja się co przestanie, oddam je tylko Tobie. Ty się nad nim pochylisz w swej ojcowskiej czułości.
Świeci na niebie radosne słoneczko dla mnie, dla ciebie. Za chmur wygląda piękny świat. Ogląda jest naszym życiem, gwiazdą odkryciem. Gdy rano wstaje, nowy dzień nastaje. Gdy za horyzontem znika, kolejny dzień nam umyka.
Gdy na księżyc się wybiorę, to spakuję do walizki moją tatę oraz mamę, bo nie mogę zabrać wszystkich. Z mamą będę liczyć gwiazdy i rysować złote słońce. Z tatą zrobię prawo jazdy na talerze latające. Na księżycu w dom postawię i dla mamy w kwiat ogrodzie. Tacie gwiezdną tam gorączkę, my się mu o gorytocie, my się jak, jak lecić chcesz nieznane, zabierz tatę oraz mamę.
Ruszmy go, razem z nami chodź. Razem możemy zdobyć to, co W sercu masz taniec, świat nie ma granic. Poleć na księżyc, za plecach ktoś tęczy. Zrobisz to na luzie, wystarczy tylko uśmiech. Razem możemy zdobyć to, co chcemy. Gdy w sercu masz taniec, świat nie ma granic. Kocham cię. Serca mocno przytul mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Serca mocno przytul mnie.
Tak jak jasne słońce, patrzysz na mnie z góry, nie zasłonią ciebie nawet ciemne chmury. Tak jak jasne słońce, patrzysz na mnie z góry, nie zasłonią ciebie nawet ciemne chmury.
Ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Serca mocno przytul mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię.
A to i hola, hola, la. Choć nie mam posagu ani swego domu, jeszcze mnie matula nie dała nikomu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Powiadają ludzie, że ja malowana, a ja u matuli ładnie wychowana. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la.
Za każdy uśmiech Twój kochamy Cię, za świętość Twą i znój kochamy Cię, za wiarę Twoją w nas kochamy Cię, za cały z Tobą czas kochamy Cię, za przebaczenia dar kochamy Cię, za urok Twój i czar kochamy Cię, na dobre i na złe kochamy Cię, my polskie dzieci Twe kochamy Cię, my polskie dzieci Twe kochamy Cię.
Kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowych pójść za nim, wyłowić serca słów Bożych
Kochanie, to ty na mnie spojrzałeś, twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z tobą. Błękit Pilicy dookoła, a tam w oddali gdzieś las. Słońce i plaża nas woła, tutaj więc spędź wolny czas. Nowe miasto, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj. Tu przeżyjesz chwile cudne, tu przeżyjesz życia raj. Nowe mieszczanie ze wzgórza patrzą na las słońca wschód. W wodzie ktoś wędkę zanurza, nadchodzi zmierzch, powiał chłód. Nowe miasto, jakie cudne. Bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, karczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, w ich zapachu, urodzie jest Polska.
Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż ostać by się mógł, lecz On przebacza, przeto i my czyńmy jak nasz Bóg. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Prowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i okaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic.